Lekko podziębiony po świątecznej przerwie, powracam do Was z Newsflashem, czyli wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain w telegraficznym skrócie. Cześć, z tej strony Mike, zaczynamy. Jak pewnie słyszycie, troszeczkę jestem podziębiony, ale już wracam do żywych. Więc zaczynamy kolejny odcinek <clears throat> i odpalamy wiadomości. Zaczynamy najpierw od giełdy Kanga, którą przedłużyłem umowę o współpracę. Kolejny partner, tym razem mobilny oczywiście, tym razem we Wrocławiu na ulicy Piłsudskiego 46/1C. Macie numer kontaktowy od 10 do 17:30. Kolejna informacja, słuchajcie, Coinbase będzie dodawał Lightning Network, a właściwie CEO Coinbase'a powiedział, że Lightning jest czymś, co zintegrują. Tak wypowiedział się oczywiście Brian Armstrong, szef firmy Coinbase, i będzie Lightning dodany do Coinbase'a. Ciekawa sytuacja, niektórzy twierdzili, że Lightning nie może być dodany, bo jest anonimowy, a to się okazało, że może. I teraz w tweetie, zobaczcie, odpowiedział tak. Moje tweety automatycznie się kasują po kilku miesiącach, więc nie ma historii. Lightning to jest coś, co zintegrujemy. Tutaj nasza gwiazda koła kryptowaluty mówi o tym, że Bitcoin stał się 11. największym aktywem świata, zaraz po Tesli. Na pierwszym miejscu oczywiście jest złoto, na drugim miejscu firma Apple, później Microsoft i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Z kolei jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, wszyscy na pewno pamiętacie chatgpt, tylko coś mi się tu strona nie chce wczytywać jeszcze raz. CryptoGPT, czy jest to nowy chatgpt? Dofinansowanie na podbój rynku Azji, token rośnie o 11%. Jest taki token, nie wiem czy wiecie. Między innymi jednym z inwestorów w ten projekt jest DWF Labs, która przekazała 10 milionów dolarów na rozwój działań. No i teraz oczywiście można zarabiać na swoich danych osobowych. Jest to druga warstwa Ethereum. Stosują technologię roll-upów i tak dalej. I tyle. Z kolei SushiSwap miał buga w Approve'ie, który doprowadził do exploitu na kwotę 3,6 miliona dolarów. Użytkownicy, którzy handlowali na tej zdecentralizowanej giełdzie przez ostatnie 4 dni, artykuł jest z 9 kwietnia, najprawdopodobniej mogli stracić swoje środki. Jeżeli macie approve'a, jeszcze Was nie opierdzielili, to natychmiast go wycofajcie. Z kolei MetaMask uruchamia nową <clears throat> bramkę fiatowską bezpośrednio przy użyciu kart debetowych, kredytowych, PayPala, transferów bankowych i natychmiastowych rozliczeń. Będzie można zakupić z samego MetaMaska kryptowaluty. Także słuchajcie, zobaczcie, portfolio MetaMaska, yo, buy. Tu można kupić, sprawdzajcie tylko, czy to się w ogóle opłaca, bo czasami może być drogo. Z kolei teksańska cyfrowa waluta która jest wspierana złotem, rodzi nam się tutaj. I tu macie takie podsumowanie, między innymi Ted Cruz i Ron DeSantis atakują amerykańskie CBDC, a teksańscy prawodawcy proponują stworzenie własnej kryptowaluty, która będzie zabezpieczona fizycznym złotem. Pomysł dosyć ciekawy. Jest już nawet taka kryptowaluta, która nazywa się Tether Gold. <clears throat> No i teraz w Teksasie chcą zrobić coś takiego. Dodatkowo zobaczcie, regulatorzy ogłosili, że będzie ugoda na 10 milionów dolarów z Robinhoodem za zawiedzenie zaufania inwestorów. Przechodząc sobie dalej, coś mi się tutaj muszę tu poprzeskakiwać, podświeżać te wszystkie rzeczy. Słuchajcie, Etherscan przekonfigurowuje ustawienia Explorera blockchain, aby wyfiltrować potencjałem skamy. Jeżeli wejdziecie sobie na Etherscana, na jakikolwiek wallet, to jak zobaczycie sobie na transferach, to bardzo dużo różnych fejków jest, chociaż teraz zobaczcie, już zostało to przefiltrowane i już skamów nie ma. Jeżeli coś zostanie wykryte przez Explorera, to generalnie już nie będzie to pokazywane. Było bardzo dużo, jeżeli weszliście w interakcję z takim kontraktem, to mogliście stracić pieniądze. Także zawsze dodawajcie. Jeżeli chcecie na przykład dodać sobie token, to wchodzicie sobie na CoinGecko, jak chcecie na przykład dodać sobie Tethera, wchodzicie sobie na Tethera i tutaj macie na różnych sieciach, najróżniejszych sieciach możecie kliknąć i doda Wam bezpośrednio do MetaMaska, ale nie tylko do MetaMaska. Zapraszam. A z kolei kandydat na prezydenta Stanów Zjednoczonych z Partii Demokratycznej Kennedy Jr. twierdzi, że Bitcoin jest drogą ucieczki, gdy pęknie nam bańka. To jest oczywiście jakiś potomek Kennedy i podzielił się swoją wizją Bitcoina i generalnie jest przeciwko CBDC i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Chociaż pan Robert Kennedy, trzeba jasno też o tym powiedzieć, że pan Kennedy bardzo często jakieś folią mocno owijał swoje różnego rodzaju tematy. Także trzeba uważać, bo bardzo mocno folią owijał. Także weryfikujcie wszystko. Przechodząc sobie dalej, kraje G20 chcą stworzyć globalne ramy regulacyjne, aby walczyć przeciwko ryzyku związanego z kryptowalutami. Ale to może, czyli co? Jedno ryzyko jest dobre, czy jak idziesz sobie mieto lotto, to jest dobre, ale kryptowaluty nie są dobre, tak? No i takie G20, tak, oczywiście 19 krajów, tak, z Unii i Unia Europejska proponują wspólne ramy regulacyjne, aby pomóc wszystkim krajom, które radzić sobie z ryzykami związanymi z inwestycjami kryptowalutowymi, ale ryzykami rozumiem chodzi tutaj o ryzyko oczywiście dla samego systemu bankowego, który jest gówniany.
Jednocześnie też zapraszam Was na 41. Kryptostok, który już w najbliższy piątek, 14 o godzinie 18, wstęp wolny. Będziemy mieli parę fajnych prelekcji, całe 3. I oczywiście nie trzeba się, tu możecie kliknąć, jeżeli łaska. Tyle, przejdźmy sobie do ryneczku Lidla. Zobaczcie, jakie tutaj wybicie na Bitcoinie. Bitcoin po 30 400. Nie było wachlarza Satoszowa i zobaczcie, jak nie ma wachlarza, to się nic, a tutaj miał być, ktoś zagrał pod kolejny wachlarz, bo oczywiście wachlarz byłby tutaj, więc ładnie by podbiło na wachlarzu. Ja go co prawda nie narysowałem, ale jest podbicie kolejne. Tak to wygląda na rynku. Dominacja Bitcoina rośnie, jak ktoś fajnie powiedział, weźmy sobie na dniówki. Jak rośnie dominacja Bitcoina, to nie ma sensu grać na altach, bo Bitcoin najwięcej będzie działał. Dominacja przebiła poprzedni lokalny szczyt. Zobaczmy, jak wygląda Ethereum. No Ethereum tutaj na razie nie wygląda. Zobaczmy jeszcze, jak Bitcoin wygląda w takiej parze. No Bitcoin przebił 30 tysięcy, magiczna linia. Ktoś mnie pytał, kiedy hossa. Ja myślę, że tutaj bardzo ważnym testem są te poziomy. Okolice 30 tysięcy. Jeżeli przebijemy sobie te poziomy, to myślę, że już śmiało każdy chyba uzna, że hossy, ale pamiętajcie, jeżeli wrócimy się do wcześniejszych poziomów z roku 2000, to jest 20 akurat rok, tu nas interesuje. To było, to jest covidowe obniżenie. To już było kiedyś takie wybicie. To był rok 19, końcówka było wybicie, zobaczcie, powrót i zeszliśmy jeszcze troszeczkę niżej. Później było kolejne wybicie, znowu wróciliśmy i tu był akurat krach covidowy i dopiero później żeśmy poszli wyżej. Także wiecie, to, że coś się wydarzyło, to nie znaczy, że 101 raz, jak się 100 razy wydarzyło. Zobaczmy jeszcze euro USD. No dolar traci. Dolar traci do euro, tu widać na Dixie. Dolar spada, zobaczmy jak do złotówki. To jest euro PLN, akurat USD PLN. No dolar traci 4,24. Złoto za to zyskuje. Jak dolar traci, złoto zyskuje 2000 dolarów za uncję. Był powrót, korekta i znowu jesteśmy na zielonej świeczce dniówce. Powyżej 2000 dolarów. Zobaczmy, jak wygląda ropa naftowa. Ropa naftowa podbiła. Tutaj zeszła tak nisko, że już musieli Arabusy podbić. A gaz ziemny też tak wygląda. Nasdaq po lekkim podbiciu, czerwone świeczki. I właściwie to tyle. <clears throat> Przejdźmy sobie do małego podsumowania. No święta, święta i po świętach. Nie było kryptowalutowej niedzieli z Majkiem. To chyba oczywiste. Odpoczywałem. Załatwiłem sobie coś ciekawego po świętach dopiero. Załatwiłem sobie trochę gardło. Właściwie na oskrzela mi coś poszło, ale już jest ok. Także dzisiaj tak nagrywam na szybko, ale jutro już myślę, że powrócę normalnie do nagrywania filmów.
Co jeszcze? Też oczywiście wszystkie paczuszki porozsyłam, które miałem porozsyłać. Jakieś sprawy bieżące, to zapraszam na maila. No i co, i kolejne odcinki. A w międzyczasie pamiętajcie, że Metalverse się zbliża, w którym będziemy wszyscy. I stanowisko Kryptonarodu. Serdecznie zapraszam. Jola udostępniła u siebie. Jola udostępniła u siebie kod zniżkowy, także bierzcie udział. Uciekam. Podobało się? Łapka w górę. Dajcie znać, jak tam na świętach, jak minęły święta. Spokojnie, może z rodziną, a może wyjazdowo. Tyle. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!